Śmiać, lubią żartować, ale często to jest śmiech przez łzy. Często to jest śmiech okraszony dozą goryczy. Bo Polacy, Polakom towarzyszy cały czas przy tym wszystkim takie poczucie, że oni zasługują na więcej. I to prawda, Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na to, żeby nie musieć wyjeżdżać za chlebem za granicę. Polacy zasługują na to, żeby, jak już są za, tą, za granicą, żeby nie czuć się jak obywatele drugiej kategorii. Polacy chcą zarabiać dobrze, Polacy chcą być dumni. I żeby Polacy byli dumni, żebyśmy mogli być dumni, to musimy osiągać wielkie rzeczy. Naprawdę wielkie rzeczy. Nie wielkie technologiczne postępy na miarę naszego rządu, czyli pendolino. Ale najważniejsze jest to, że nas na to stać. Nas stać, nas stać na wielkie rzeczy. Wystarczy, żeby nam nie przeszkadzano. I tego właśnie chcemy. Chcemy, żeby nasze państwo przestało nam przeszkadzać się bogacić, żeby przestało nam przeszkadzać zakładać rodziny, przestało nam przeszkadzać, przeszkadzać e, się rozwijać i przestało nam przeszkadzać tworzyć rzeczy, z których będziemy po prostu dumni, które spowodują, że wyjedziemy za granicę, ale nie za chlebem, tylko turystycznie i powiemy z takim czystym sumieniem, z taką dumą: tak, jestem Polakiem. Z dumą, która nie wynika tylko z tego, aż z tego, ale nie wynika jedynie z tego, że mamy najmądrzejsze i najpiękniejsze kobiety na świecie. Z dumy, która nie wynika z tego, że mamy piękną historię pełną prawdziwych bohaterów, ale z dumy, która również wynika z tego, że przyjechaliśmy z kraju, który tu i teraz jest wielki, wspaniały, rozwijający się i bogaty. Zasługujemy na to, żebyśmy żyli w kraju, który osiągnął prawdziwy sukces, który wyprzedził wszystkie inne kraje Europy i świata. Mówi się, że miarą twojego sukcesu są twoi wrogowie. To jakim sukcesem i jaką dumą jest prezydent, dla którego głównym wrogiem, wrogiem publicznym jest zamachowiec, czyli chłopak, który przyszedł z krzesłem i krzyczał: chodź szogunie. Pozostaje tylko zacytować samego Bronisława Komorowskiego, który jak jeszcze nie wiedział, że mówi o sobie, powiedział: jaki prezydent, taki zamach.
Ja chcę po prostu być dumny z mojego prezydenta i chcę go podziwiać. A jak nie być dumnym z człowieka, który od ponad czterdziestu lat niezłomnie walczy o wolność dla Polaków? Jak nie podziwiać człowieka, który choćby w wieku sześćdziesięciu sześciu lat wykonuje e, e, popisowy skok ze spadochronem, a sześć lat później pokazuje, że potrafi jeszcze powiększyć swoją rodzinę. To są fakty znane, powszechnie sprawdzone, ale są jeszcze plotki, które warto sprawdzić, bo słyszałem, że pan Janusz Korwin-Mikke jak się śpieszy do Brukseli, bardzo się śpieszy, dostał pilny telefon, to wysiada z samolotu i idzie pieszo. Jak wiadomo, pan Janusz Korwin-Mikke też jest świetnym mówcą i podobno była taka sytuacja, że został tam o coś pozwany po raz kolejny i postanowił, że będzie w sądzie bronił się sam i po dziesięciominutowej przemowie sędzia przyznał się do winy. Ja chcę mieć takiego prezydenta. Prezydenta, z którego jestem dumny i którego podziwiam. I chcę mieć kraj. Chcę żyć w kraju dumnym i podziwianym. Dlatego właśnie on. Prezydent emigracji, prezydent młodego pokolenia Janusz Korwin-Mikke. Dziękuję bardzo.
To był pan Konrad Berkowicz. Dziękujemy. Drodzy Państwo, a teraz zapraszam jedynego posła, który nigdy nie, za, nie zagłosował za podwyżką podatków. Posła, który nigdy nie zagłosował za zwiększeniem biurokracji. Jest to pierwszy poseł partii KORWiN, który przeciera szlaki tym wszystkim, którzy zawitają w Sejmie już za kilka miesięcy. Wojownik wolności, mąż, ojciec piątki dzieci, Przemysław Wipler.
Ponad miesiąc temu zaprosiliśmy Polaków do wspólnej drogi. Zaprosiliśmy, by wspólnie z Januszem Korwin-Mikkem wokół wartości, które on reprezentuje, zbudować partię KORWiN. Ogłosiliśmy wtedy, że chcemy budowy koalicji, która dokona odnowy Rzeczypospolitej Polskiej w duchu wartości, które wszystkich wyznajemy. Wiary w wolność i nadziei, że zmiany, które wiemy, że są konieczne, będą możliwe. Szanowni Państwo, już w chwili obecnej widzimy na tej sali, widzimy w działaniach ostatnich dni, ostatnich tygodni, że to się udaje. Że są z nami ludzie, których chcieliśmy skupić razem pod jednym sztandarem, pod sztandarem wspólnych wartości. Kto dzisiaj tutaj przemawiał, kto tutaj dzisiaj jest z nami? Jest muzyk, który jest liderem ruchu radykalnie wolnościowego libertariańskiego w Polsce, pan Waldemar Deska. Jest jeden z liderów środowiska bardzo licznego ojców, którzy walczą o prawo do wychowania własnych dzieci, do kontaktu z własnymi dziećmi, którzy walczą o prawo również tych dzieci do kontaktu z rodzicami, walczą o prawo bardzo wielu dziadków, którzy nie mają kontaktu z własnymi dziećmi. Są z nami ludzie, którzy mają poglądy wolnorynkowe, a bardzo bliskie jest im myślenie wspólnotowe, narodowe, tacy jak to pan prezes Janusz Korwin-Mikke mówi, narodowi wolnorynkowcy. Takich ludzi jest coraz więcej, są z nami tysiące osób i dzięki nim kilka dni temu mogliśmy świętować nasz pierwszy sukces wymierny, konkretny, którego nikt przy najgorszych intencjach nie jest w stanie kwestionować. Kochani, tamte pudła, te pudła, które stoją tutaj po mojej lewej, a waszej prawej stronie, to są pudła, w których zebraliśmy tyle głosów, tyle podpisów, ile urzędujący w Polsce prezydent, mający za sobą całego molocha biurokratyczno-urzędniczego. Zebraliśmy tyle samo podpisów, co on. Zebraliśmy je tydzień prędzej i mieliśmy dużo ładniejsze pudła niż pan prezydent. To był, to był pierwszy drobny, mały sukces, mały sukces, który pokazał, że potrafimy, możemy działać, walczyć o to, by Polska się zmieniła. Dwa dni temu po raz pierwszy w historii startów na prezydenta Janusza Korwin-Mikkego inny kandydat zrezygnował na jego rzecz. Ja aż przyszedłem i zapytać, panie prezesie, wydaje mi się, że to jest precedens. Kandydował pan w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiątym piątym, dwutysięcznym, dwa tysiące piątym, dziesiątym i chwili obecnej. I to jest pierwszy raz, kiedy liderzy innych środowisk widzą, że człowiekiem, który najgłośniej jest w stanie dopominać się o to, co jest, jest dla nam bliskie, najgłośniej krzyczeć o wolność, własność, sprawiedliwość, jest Janusz Korwin-Mikke. Pan Waldemar Deska jest pierwszy. Wiemy, że w najbliższych dniach Będą kolejne osoby. Podziękujmy im gorąco brawami, wszystkim tym, którzy zbierali przez kilka miesięcy podpisy. Jeździmy z panem prezesem w ostatnich tygodniach po kraju. W poniedziałek rusza wielkie tournée pojazdem, który jedni nazywają Korwinolotem, inni KORWiN One. Nasz samolot poleci do czterdziestu kilku polskich miast, odwiedzi całą Polskę i w trakcie ostatnich kilku tygodni, rozmawiając z Polakami, słyszymy, że wszyscy chcą zmian. I ci, którzy mają lewicowe poglądy, i ci, którzy mają prawicowe poglądy, chcą zmian, bo nieważne, czy mamy prawicowe czy lewicowe poglądy, nasi bliscy, nasze rodziny, nasze dzieci wyjeżdżają za chlebem, za pracą, za godnością z Polski. Ci wszyscy ludzie chcą zmian, a jednocześnie tych zmian się boją. Boją się, bo zawsze zmiana to jest niepewność. Zwłaszcza w kraju, w którym w trakcie ostatnich dwudziestu pięciu lat ludzie, którzy obiecywali obniżanie, upraszczanie podatków, mnożyli biurokrację, zwiększali liczbę urzędników, zwiększali zadłużenie Polaków i dokładali nowe podatki, a te, które są, podnosili. W takim kraju ludzie boją się zmiany. I ci ludzie wszyscy mówią: Panie Januszu, czy pan da radę? Panowie, panie z partii KORWiN, czy wy dacie radę? I gdy patrzę na tą salę, gdy widzę, jak ciężko pracujecie w całym kraju, wiem, że dacie radę, wiem, że jestem pierwszym posłem partii KORWiN, ale doskonale wiem, że na jesieni tego roku będzie nas naprawdę wielu, będziemy mieć kilkudziesięciu, może ponad stuosobowy klub i wtedy będę mógł, cytując klasyka, powiedzieć: Panie prezesie, melduję wykonanie zadania. Nie będę mówił o kwestiach programowych, o wizji tej prezydentury, to jest coś, co zrobi nasz kandydat. Powiem o moich nadziejach, o moich uczuciach związanych z tym, co teraz się dzieje w Polsce. Moja rodzina nie różni się od wielu polskich rodzin. Moja rodzina, moi rodzice, teściowie, moi bliscy, kuzyni, przyjaciele, wszyscy mają poczucie, że jesteśmy pokoleniem siedzącym na walizkach. Mamy poczucie, Że jeżeli nie rozpoczniemy zmian, to po prostu wyjazd z Polski będzie racjonalnym rozwiązaniem, będzie racjonalnym ruchem. I dlatego będziemy bardzo, bardzo ciężko pracować w pięćdziesięciu kilku dniach, które pozostają nam do końca tej kampanii i do końca tego roku, by w wyborach prezydenckich dziesiątego maja rozpoczęły się zmiany w Polsce, by te zmiany przyspieszyły na jesieni tego roku, by ludzie, którzy chcą niskich, prostych podatków, więcej wolności, własności i naprawdę działającej sprawiedliwości, będą mieli silną reprezentację skupioną wokół naszego lidera, wokół naszego kandydata na prezydenta Janusza Korwin-Mikkego. Panie prezesie, dziękujemy, że pan podjął się tej trudnej, ciężkiej misji. Bardzo dziękujemy, ja dziękuję w imieniu tych ludzi, którzy mnie o to proszą każdego dnia, że pan podjął się tej ciężkiej walki. Chciałbym tutaj powiedzieć, jesteśmy z panem. Widzi pan, że nie tylko my tutaj pomagamy, bo nasza cała kampania to jest prawdziwa obywatelska, oddolna kampania. Z nami nie stoją wielkie spółki Skarbu Państwa, miliony subwencji dla partii politycznych, oligarchowie i ludzie, którzy są gotowi dać sto pięćdziesiąt tysięcy złotych za przekwalifikowanie działki w Piasecznie. Ci ludzie stoją tam, gdzie stał tydzień temu pan prezydent Bronisław Komorowski na hali Expo. Ci ludzie to są ludzie, którzy w dniu wczorajszym zakleili usta osobie, która krzyczała: gdzie są moje pieniądze, dajcie moje pieniądze w Rzeszowie. Ci ludzie, z którymi my walczymy, to są ludzie, którzy za zabrane nam przemocą pieniądze chcą nas niszczyć i okradać dalej. A my poświęcamy swój czas, swoją pracę, swoje pieniądze, swoje pieniądze na to, by Janusz Korwin-Mikke miał fantastyczny wynik, by rozpoczął rewolucję, na którą czekamy my i nasze rodziny. Panie prezesie, do boju, jesteśmy z panem.
Przemysław Wipler. A teraz chwila, na którą wszyscy czekamy. Człowiek, który od czterdziestu lat niezłomnie walczy o wolność, własność, sprawiedliwość. Nadzieja na zmianę. Nadzieja młodego pokolenia, nadzieja emigracji. Przed Państwem kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Janusz Korwin-Mikke.
Dziękuję bardzo, dodaliście mi Państwo sił. Zawiadamiam, że mój sztab postanowił zebrać wszystkie moje postulaty. Policzyli od jednego do nieskończoności, zaczęli liczyć z powrotem. Zostało im jakieś sto czterdzieści pięć ważnych punktów mojego programu. Kazali mi to wszystko odczytać. No myślę, że część Państwu zaoszczędzę. Proszę Państwa, powiedzmy o sprawach najważniejszych. Powiedzmy, że Polska potrzebuje głębokich zmian. Ale to nie są zmiany wymyślone przez ludzi z gabinetów, ludzi, którzy wyciągają sobie od z kciuka. Polska potrzebuje powrotu do normalności. Tego nie ma co się bać, to już istniało. Żyliśmy w normalnym państwie. Polska była kiedyś jednym z największych normalnych państw, no potem trochę to zepsuto. Ale proszę Państwa, potrzebujemy powrotu do normalności. To potrzebujemy przede wszystkim wiary w siebie. Bo jedni mówią tak, tak ludzie zbliżeni do PiSu, to boso, ale w ostrogach, prawda? Musimy być dumni, a pieniądze są nieważne. Inni, zbliżeni raczej do P O, mówią, że pieniądze są najważniejsze, a możemy się czołgać, byle nam dali parę złotych z Unii, prawda? I już, i już możemy sobie świetnie żyć. Otóż nie. Istnieją kraje, które potrafią być i dumne, i bogate. Jeżeli Erhard zrobił reformę ordoliberalną w Niemczech, Niemcy zaczęli się bogacić i są do dziś dumni ze swojego kraju. Jeżeli Deng Xiaoping doszedł do władzy w Chinach, Chińczycy zaczęli się bogacić i są dumni ze swojego kraju. Jeżeli generał Pinochet dokonał przewrotu w Chile, Chile w ciągu dwóch lat stało się najbogatszym krajem Ameryki Łacińskiej, czyli Chińczycy byli dumni ze swojego kraju. Dlatego ja chcę, żebyśmy byli dumni ze swojego kraju i byli bogaci. Bo to hasło przecież słynne, bogaćcie się, prawda, Richevu. Tego właśnie, tego właśnie chcemy. To nam jest potrzebne. Chcemy, nie możemy dopuścić do tego, że jeden kandydat, pan Donald Tusk, w wyborach obiecuje, że on załatwi nam, wyżebrze z Unii trzysta miliardów, a drugi kandydat, rzekomo prawicowy, pan Kaczyński, mówi, że nie trzysta, czterysta miliardów trzeba było wyżebrać. I w ten sposób będziemy się bogaci. Nie, proszę Państwa. Ja mam dla Państwa smutną wiadomość. Bogactwo pochodzi z pracy, a nie z dotacji. I to państwo, którym ja będę kierował, będzie dbało o ludzi, którzy ciężko pracują, nie będzie ich karało podatkiem dochodowym, natomiast nie będzie nagradzało żebraniny. Proszę sobie to oczywiste. Dzisiejsza Rzeczpospolita nazywa się państwem opiekuńczym. To znaczy, są to bandyci, którzy traktują nas jak małe dzieci i nie możemy nawet zdecydować się, jak jedziemy w samochodzie, nie możemy nawet zdecydować się, jakie lekarstwo kupimy w aptece. Z tajemniczych powodów tych samych ludzi, te małe dzieci uważa się za właściwe do wyboru prezydenta, referendum i tak dalej. Proszę Państwa, tak być nie można. To państwo jest nieludzkie. Musimy traktować Polaków, musimy traktować ludzi jak ludzi, a nie jak małe dzieci. Bo ludzie traktowani jak małe dzieci mają postawy roszczeniowe, dajcie. A my chcemy, żebyśmy byli traktowani jak normalni ludzie, którzy żyją za swoje pieniądze. Całe życie walczyłem z takim bandyckim państwem, państwem, gdzie ci opiekunowie się bogacą naszym kosztem i mam zamiar dalej walczyć. Tym razem już możemy wygrać, proszę Państwa. To pierwszy raz możemy naprawdę wygrać. Ja, ja nie żyję dotacji, dotacji, szczęśliwie mam zawód publicysty, gdzie mogę żyć z tego, co, że mówię prawdę. I proszę Państwa, włożyłem w to trochę pieniędzy, włożyłem w to trochę wysiłku, no i ziarna rzucone zaczyna wzrastać. Bardzo mi miło, że w tej chwili te idee są już popularne nie wśród jednego, dwóch, pięciu czy kilkudziesięciu procent Polaków. To jest istotne, tylko jeszcze nie wierzą, że to można zrobić. Otóż zapewniam Państwa, że można. Musimy pamiętać, najważniejszy jest sukces. Musimy wierzyć w siebie, w Polskę. Nie może być tak, jak mówił poeta, że nie wierzono rzeczy najtutejszej w świecie, jeśli nie czytano we francuskiej gazecie. Nie może być tak, że ludzie wierzą w to. Nie może, nie może być tak, że ludzie uwierzą w to, że można znieść podatek dochodowy, nie dlatego, że to już kiedyś było sto lat temu, nie dlatego, że mówi Korwin-Mikke, tylko dlatego, że pan Viktor Orban tak powiedział. A to już można to, to robić, bo ktoś inny to zrobi. Nie. Ja chcę, żeby Polska była pierwsza. Ja chcę, żeby stworzyć takie warunki, żeby w ciągu sześciu lat Polaków stanąć na Marsie. Możemy jeszcze Chińczyków wyprzedzić, ale musimy zacząć. Bo jak mówią Japończycy, nawet najdłuższa droga musi zacząć się od pierwszego kroku.
Państwa, potrzebujemy nie zmian ludzi, tylko zmian państwa. Bo jeżeli będzie takie same państwo jak w tej chwili, to niczego nie zmienimy. Musimy zmienić państwo do gruntu. Tak jak mówił pan Waldemar Deska, prawda, musimy zmienić system z prawa, z prawa rzymskiego na prawo anglosaskie, gdzie sędziowie mają prawo myśleć i stosować logikę zdrowego rozsądku, a nie tylko stosować się do reguł prawnych. Oczywiście nie, nie mówię o sprawach cywilnych, mówię o sprawach karnych. To jest najważniejsze, proszę Państwa. Czas tych ludzi, którzy rządzili w tej chwili Polską, którzy cały czas kradli, oszukiwali, wygadywali głupoty, ten czas się kończy. Pora powiedzieć parę słów prawdy, bo wiecie Państwo, jak już ludzie całkiem nie mają pieniędzy, to wtedy ich stać nawet na to, żeby zacząć myśleć logicznie. I Polacy zaczęli myśleć logicznie, bo kończą się pieniądze. I musimy, proszę Państwa, wrócić po prostu do normalności. Proszę Państwa, trzeba stosować proste i tajne zasady. Jak się mówi, prawda, sprawiedliwość, jak się mówi wolność, są to proste pojęcia, ale nie można mówić o wolności, kiedy nie wolno nam nawet zdecydować, czy kupię sobie lekarstwo w aptece, prawda? Musimy mieć normalną wolność, a nie wolność w sensie demokratycznym, prawda? Gdzie większość nam pozwoli albo nie pozwoli, ale tak w praktyce to nawet nie jest większość. To są jakieś mniejszości, to są urzędnicy i to musimy zrobić, proszę Państwa. Wolność jest niewątpliwie najlepszą sztuką gospodarowania. My zakładamy, my wierzymy w ludzi, że każdy człowiek, jak ma swoje pieniądze, to on zagospodaruje je najlepiej, bo to są jego pieniądze. A urzędnik, a urzędnik rządzi cudzymi. Zniesiemy, proszę Państwa, wszystkie ograniczenia w sprawie wykonywania zawodu. Jest pełnym nonsensem, że poszczególne korporacje decydują, kto ma prawo do tej korporacji należeć. W ten sposób powstają klany, które uniemożliwiają wolną konkurencję, uniemożliwiają konsumentom dbanie o swój interes. To jest najważniejsza rzecz. Każdy powinien mieć prawo działać w każdej dziedzinie, no poza taką może jak notariat, ale każdy powinien mieć wolność działania. Po trzecie, musimy wiedzieć, że umów trzeba dotrzymywać. I chcę powiedzieć jasno, musimy dać nauczkę tym, którzy nie dotrzymują umów. Przecież wiadomo, że ludzie wstępują do pracy pod przymusem, pod przymusem zawarli z państwem umowę, że dostaną emeryturę w wieku lat sześćdziesięciu czy sześćdziesięciu pięciu mężczyźni. I co? I tę umowę zerwano.
I ci ludzie muszą stanąć w wolnej Polsce przed sądem. Nie może być tak. Nie może być tak, że człowiek, który ukradł tysiąc złotych, czy jechał pijany na rowerze, idzie siedzieć, a ludzie, którzy okradli kilka milionów ludzi z kilku lat pracy, spokojnie chodzą po ulicach, uważani są za zbawców ojczyzny. Ja ostrzegałem. Ja ostrzegałem. Jak poszczególne grupy pozbawiacie prawa do emerytury, to potem odbiorą wszystkim. Odebrano wszystkim. Ja ostrzegałem, że jak podniesiono wiek emerytalny do lat sześćdziesięciu siedmiu, to jutro podniosą wam do siedemdziesięciu pięciu i już, proszę Państwa, O B W E nam zaleca, żeby kobietom, które żyją przecież dłużej, podnieść jeszcze wiek emerytalny. Jak się udało raz podnieść, to po raz drugi nam podbiorą, tak? Ostrzegamy, u nas tego nie będzie. My musimy przywrócić normalność i musimy zwrócić ludziom pieniądze ukradzione. Na wszelkie sposoby ukradzione za komunistów, ukradzione teraz. Bo teraz uważają, że mogą kraść, bo są demokratycznie. Nie, proszę Państwa, demokratycznie też nie wolno kraść i rabować. Rabują nas na każdym kroku, nakładając na nas tak zwane podatki, czyli czysty rabunek. Człowiek, który pracuje, karany jest grzywną, zwaną podatkiem dochodowym. Po czym biorą te pieniądze i płacą nimi różnym bezrobotnym urzędnikom, którzy potem głosują na tych, którzy im te pieniądze dają. Tak, proszę Państwa, być nie może. Pan Viktor Orban powiedział, że będzie dążył do likwidacji podatku dochodowego. Bądźmy pierwsi, przegońmy pana.